Siemka kochani, dzisiaj pracę ogrodową, bo w zeszłym tygodniu tam, tam mam parę rzeczy posadzonych i, i musiałam parę chwastów powyrywać. I tak sobie rwałam, rwałam i doszłam dotąd i się zorientowałam, że tu jest kamień. I stwierdziłam, że fajnie będzie zobaczyć, dokąd jakby ten kamień tu na ogródku sięga i po prostu zrobić sobie taką ścieżkę, bo tam dalej jest ognisko, miejsce na stolik, na krzesła. Także dzisiaj patrzymy, dokąd nas to doprowadzi. Kupiłam sobie taką podpórkę pod kolano. Słycha, słychać, słychać, aż tu dotąd on idzie, więc zobaczymy. Się rozwaliła. O, tak. Niestety ciężka praca. Dosyć. Nie wiem, jakim cudem trawa tu obrosła, bo <laughs> niektórzy tyle pieniędzy wydają na trawę i im w ogóle nie chce rosnąć. I tu kuźwa na kamieniu urosła. Później wam pokażę takie wideo, jakby odkąd dokąd była ta trawa, ile już zrobiłam. No, umycie sobie włosów na świeżo przed robotą to nie był dobry pomysł. Ty. O co tu kurwa chodzi? Co, to byłby koniec? <laughs> No już to się wzięłam za robotę. I tu czuję, że jest jeszcze kamień. Muszę sobie iść po jakieś wiadro zaraz, trzeba się zbierać. No nie, ale zwała. Myślałam, że dalej to będzie. Potrzebuję miotły jeszcze mieć. Idę po to wiadro. Przyniosłam sobie wiaderko, powiedzmy. Pozbieram to. No, ja czuję, że dotąd niby już tylko jest ten kamień. Więc generalnie, o, tu są moje truskaweczki, rzodkiewki, rzeczy różne i to sobie tutaj wyciągałam e, chwasty w zeszłym tygodniu. I dotąd była trawa, tak jak tam, co przed chwilą ściągałam, nie? I mówię, tak sobie zaczęłam dotykać, mówię, kamień pod spodem i praktycznie zobaczcie, ile tego zdjęłam. To jest stara lodówka, muszę ją też wyrzucić.
Ale ja coś czuję, że jeszcze tu, tu, że jeszcze też jest kamień, więc oczyszczę sobie to dokładnie i, i zobaczymy. Tu te kłaki to naprawdę potrzebne mi jak koszula, nie powiem. Ale ta łopatka już jeden dzień wytrzymała, jak ją kupiłam. Już wiedziałam, że się rozwali. Już czułam, że się rusza. Dzisiaj jej żywot się już zakończył. No to jest koniec. Ale przynajmniej teraz mam narzędzie. Bardzo fajne jest, jak macie na przykład pozbruk i wam wyrastają mlecze, czy jakieś inne nie, rzeczy niechciane przez was. To mi zawsze tata dawał ja za dzieciaka długi śrubokręt, płaski. Jakiś stary, no wiadomo, że specjalnie nowego mi nie kupował. Gdyby mi stary coś nowego dał. No, i sobie tak dłubałam te haczyki. Tak to wszystko trzeba tu wyciągać. Słuchajcie, ja jestem w dużej mierze też samoukiem. Więc darujcie sobie <laughs> miłe komentarze na moje jakieś różne sposoby robienia tych rzeczy. No. Zaraz tu mam już miotłę, sobie przyniosłam. Wymiotę sobie całą resztę. O. No tak. Ja generalnie, słuchajcie, mieszkam w Szkocji. Pogoda dzisiaj dopisuje, więc trzeba będzie skorzystać. I ogródek na tym skorzysta i ja. Trochę witaminy D.
Ja mam meble, też później pokażę. Malowałam je w zeszłym tygodniu. Pojechałam, pojechałam sobie po tą farbę. No i głupio nie sprawdziłam. Dokładnie patrzę, farba jest taką, co na internecie oglądałam, miała brązowy kolor. Słuchajcie, kupiłam też tam, nie, nie kupowałam, miałam tu tą, tą siatkę taką przezroczystą, żeby nie ubrudzić, nie chciałam tu trawy czegoś upierdolić. I rozłożyłam sobie to wszystko, meble sobie przygotowałam. Już je tam jeszcze tydzień wcześniej całe je obmyłam, wyszorowałam. Na słońcu były, żeby wyschły. Później je miałam w domu. Przez, no, przez ten tydzień, czy nawet dłużej to było, były w domu, żeby tu pogoda im nic nie zaszkodziła w ogóle. Czekałam na piękny dzień, żeby się za nie wziąć. No i rozłożyłam sobie to wszystko. Otwieram tą puszkę, nie? A to kurwa szary kolor. A że już otworzyłam, no to nie miałam jak tego zwrócić, więc mówię, no będzie szare. Ale podoba mi się teraz. W sumie to mi się podoba, jak to wyszło. Mam też pomysł właśnie na resztę. Tu palenisko zrobić. Kupiłam też plantetę. Zawieszę. Będzie takie fajne, fajne odizolowanie trochę od słońca. Też od ptaków, bo te meble dosłownie ile? Tydzień poleżały tu na dworze, pomalowane już piękne, bo była ładna pogoda. Kurwa, tylko codziennie szłam i gówna stąd wycierałam. Te mewy tu srają. A jak będzie to zadaszenie takie z tej, z tej splandeki powieszone, no to będzie, to będzie ochrona przed tym srańskim. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Idę chyba zaraz po coś do włosów. Przeszkadzają mi strasznie. I tą miotełkę. Także wracam i pokażę wam, jak to wygląda za chwilę.
Wybaczcie, jak za każdym razem to jest inny kadr, ale właśnie na moim krzesełku ogrodowym mam telefon, bo niestety pożyczyłam swoje tripody, tripody i dlatego co do reszty ogródka, to już trochę zamiotłam. Zmiotkę tu przyniosłam, trochę pozbierałam tego. Co do reszty ogródka, tego planu mojego, to wiadomo, ta plandeka zawiśnie, ale co do paleniska, jeżeli potraficie sobie zobrazować, to opowiem wam. W tej chwili jest koło, koło, okrąg ułożony z kamieni, po prostu na gołej ziemi. Jest w środku taka płyta położona. No i tam mieliśmy takie ogniska, robiliśmy, a w tym roku wymyśliłam, że kupię siatkę stalową, taką, taką na takie oczka, nie wiem. Mm, jak załóżmy te od Scrabi, takie kwadraciki. No to na taką, taką, takie, na takie oczka kupię siatkę, wykopię dół i zro-, jeden, jedno koło zrobię z tej siatki, jakby na średnicę tego, co mam teraz, i drugie trochę mniejsze. I je połączę sobie, że będzie koło i będzie mniejsze koło. I w środku tych dwóch siatek powkładam sobie kamienie, więc będzie takie... No myślę, że ładnie to będzie wyglądało. Przynajmniej w mojej głowie to ładnie wygląda, bo patrzyłam na internecie, ile takie kosztują i złapałam się za głowę. Więc stwierdziłam, że to zrobię po prostu sama. No a na górę, no to jakiś zwykły róż. Okrągły. Już sobie tak mocno zamienię. Kurwa, no. Powiem wam, to jest koniec, a ja, ja tu się bałam, że to naprawdę tutaj z pół ogródka tego będzie. No nic. Chciałam wam dzisiaj, no może się już przedstawiłam, ale mam na imię Julia <laughs> i będę wam pokazywać, jak, jak idą moje prace ogródkowe. Więc mam nadzieję, że, że wam się będzie to podobało.
Tu jeszcze powydłubuję z tych małych kotutów. Co, tu jesteś? Jednak, kochani, update aż dotąd. Czyli ten odcinek jeszcze. Chociaż wątpię. Mi się wydaje, że tu się kończy. No. Jezus, dziwne to jest. O, no, tu już jest koniec. Tu dosłownie jednak nie. Jednak tylko kawalinek. Sąsiedzi tam jakieś rzeczy dzisiaj robią. Dużo ludzi tu jakieś było. Jakichś takich remontowych, budowlanych. Ja się teraz stresuję, jak gadać przed kamerą. A tym bardziej, jak mnie nie ktoś słuchać. <laughs> Mam nadzieję, że ich tam nie ma, mnie nie słyszą. Dobra, słuchajcie. Tak to teraz wygląda. Czyli ostatecznie to jest jednak tylko dotąd. Tu był tylko ten kawałeczek taki. Ja to wszystko oczyszczę. Powyciągam jeszcze. Tam akurat to są liście jakieś stare. Muszę je, czy z drzewa teraz spadły. Powyciągam to wszystko do reszty. Pozamiotam. I pokażę Wam finalny efekt. Jestem z powrotem. Update'cik. Powymiatywane. Ja wiem, że to jest stary kamień, jakaś płyta, ale ma to swój urok. Tu mnie czeka. Tutaj mam takie kwiatki zasiane, one dopiero wyrosną. Tu mnie czeka jeszcze te kwaściki powyrywać. I tu wiadomo, ten pozbruk, płytę też oczyścić. No więc kochani, czasem, żeby coś poprawić, nie trzeba wiele, oprócz chęci, więc zachęcam. Szczególnie gdy jest taka piękna pogoda. O, <laughs> tak, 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 no, tak, tak nagrywałam filmik. A przede mną grabienie trawnika. Powiedziałam staremu, ten pierwszy stary na początku, co mówiłam od śrubokrętu, to mój tata. A ten stary teraz, o którym <laughs> mówię, to po prostu mój stary, stary, stary. Przed wyjazdem mówię mu, skoś trawy, nie? No skosił. Tylko że mi tam porobił, o, takie Takie chochliki mi tu pozostawiał. On stwierdził, że ona się rozwieje. No, żebym ja go nie rozwiała. A teraz jeszcze mi zostaje zagrabienie tu tego trawnika. Tu już część mam. Muszę to wszystko zrobić. O, a tu jest to palenisko. Trzeba, muszę je oczyścić. To od zeszłego roku nie było w ogóle ruszane. No, a tam jest właśnie miejsce na moje piękne meble. I nad meblami będzie plandeka zawieszona. A to wszystko zobaczycie. Do zobaczenia.